Państwa, ludzie starzy, doświadczeni blokują stanowiska tym, którzy już doszli do tych samych kompetencji. Mogliby te stanowiska przejąć, mają już doświadczenie, ale nie mogą, bo ludzie, którzy mogli pójść na emeryturę, jeszcze je zajmują. A więc tutaj w tej chwili do tego doszły w ogóle miejsca pracy. Ja wiem, że problem jest za krótkiej kołdry, prawda? Że jeżeli wyślemy ludzi na emeryturę, to będziemy musieli tą emeryturę płacić, co przy takim zadłużeniu będzie trudne. Ale proszę Państwa, można na to spojrzeć też inaczej. Ci, którzy przystąpią do pracy, młodzi, będą też płacić składki, z których ich starsi koledzy dostaną emerytury. I tutaj nie chcę wyciągać z tego wniosków, bo nie mam danych, ale to wymaga uczciwego przeliczenia, bo może się okazać, że bardziej finansowo opłaci się skrócić wiek emerytalny, a dochody państwa i dochody budżetu będą zapewniali ci, którzy tą pracę po nich przejmą. Ja dziękuję.
To w takim razie, żeby nam się tutaj sprawnie działało, postaram się jakby moderować, tak? Proszę bardzo.
Witam Państwa, Filip Stankiewicz. Tutaj się byłem trochę później, ale mam nadzieję, że, że dobrze zrozumiałem. Było takie zdanie, że politycy musieli zwiększać wydatki, prawda, że jakby to głównie są winni głównie bankierzy, a mniej politycy. Prawda, to, to, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o to zadłużenie, prawda, o, o, o coraz większy, o coraz większe deficyty. I tutaj wydaje mi się, że to tak nie można polityków aż tak rozgrzeszać, prawda, no bo są pieniądze właśnie albo marnowane na afery, albo po prostu kradzione, prawda, po prostu mówiąc wprost, albo wydawane na kupienie sobie poparcia, prawda, wśród ludzi, wyborców z, z poszczególnych województw, prawda, powiatów, miast. I tego też nie można do końca roz, rozgrzeszyć, bo trzeba oddzielić te wydatki no, potrzebne od tych, których są mniej potrzebne, ale, ale przez to, że się polityk je zdobędzie, prawda, dla swojego miasta, to po, po prostu liczy na większe poparcie, ale de facto ten wydatek nie musi być wcale bardzo potrzebny. Są, są, są o wiele, są inne o wiele potrzebniejsze. No i trzecia kategoria to jest to, że wydatki są po prostu w ogóle na, na jakieś akcje promocyjne, żeby tam się, się badać czy coś. Co, co, co ludzie no, generalnie mo- mogą wiedzieć, jakieś takie ulotki, prawda, różne, różne takie rzeczy, to są pieniądze w, w ogóle, wydaje mi się, w dużej, w dużej mierze wydawane, wyrzucane w błoto, a im więcej politycy mają w budżecie, prawda, to, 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 to wydadzą tym, jakby tym więcej.
Proszę zadać pytanie.
Czyli po prostu, że czy nie uważa pan, że po prostu powinno się bardzo pilnować polityków, żeby właśnie mniej wydawali, żeby wtedy też jest kontrola o wiele lepsza nad budżetem, jeśli on jest mniejszy, jeśli jest mniej różnych agencji, mniej, mniej różnych funduszy, mniej ministerstw, prawda, wtedy o wiele łatwiej też to skontrolować i mediom, i, i politykom, i, i dziennikarzom. A, a pytanie drugie jeszcze a propos tych biznesmenów w Polsce, w Polsce, przedsiębiorców, to słyszałem taką teorię, że oni są właśnie bardziej, bardziej bezwzględni niż ci w państwach Zachodu, ponieważ ich, ich wzorzec działania biznesmena powstał na, na podstawie propagandy komunistycznej, która z tych biznesmenów z zachodnich zohydzała, prawda? Mówiła, jacy oni są strasznie pazerni, strasznie nie dbają o pracowników. I że ci nasi są gorsi, prawda, yy, statystycznie oczywiście, no bo są i lepsi, i gorsi, wiadomo, ale że statystycznie są gorsi od tych zachodu, prawda? I tutaj oczywiście należy ich wpływać na, na ich tutaj działania, żeby były, żeby były bardziej etyczne i moralne, ale jednak gdyby obniżyć powiedzmy ZUS, prawda, czy inne, inne podatki, już, już kończę, ZUS albo inne podatki gdyby obniżyć, to też o wiele łatwiej by było im zatrudnić pracownika na umowę o pracę, by nie szukali, nie mieliby takiej motywacji, żeby szukać inne, innych umów, prawda?
Pytanie prosimy.
Tak mi się wydaje.
Może ja dwa słowa, na pewno pan Andrzej też będzie chciał się do tez poruszonych przez pana odnieść, chociaż tych tez było naprawdę bardzo wiele i, i może ja tylko kilka z nich poruszę. Mojego doświadczenia samorządowego wynika, ale w sumie też z wiedzy ekonomicznej, że tam, gdzie panuje układ polityczny, gdzie jest po prostu to niezależnie od tego, na jakim szczeblu zarządzania to się odbywa, czy to jest samorząd terytorialny, czy, czy, czy jest to władza centralna, tam, gdzie jest monopol tej władzy, to znaczy nie ma skutecznych mechanizmów kontrolnych, to koszty transakcyjne wzrastają. Czyli krótko mówiąc, tam, gdzie władza jest pozbawiona kontroli mediów, a mamy media głównego nurtu, które w tej chwili wspierają tę władzę, To tak naprawdę nie wie pan nic o tym, jak się odbywają przetargi, jakie warunki w, są zapisywane w dokumentach przetargowych. To jest moje doświadczenie też z pozycji wiceprezydenta miasta Gdańska. Ja się podałam do dymisji, protestując przeciwko układom korupcyjnym w Gdańsku. Tak naprawdę miałam kolosalne szczęście, bo z powodu powiązania różnych elementów tego układu, bo w takich układach to są i organy władzy, i, i lokalny biznes, lokalna polityka, ale również te elementy, powiedziałam, resortów, które powinny pilnować władzy, czyli na przykład sądownictwo, prokuratura. Ja powiedziałam, że miałam dużo szczęścia, że nie skończyłam z jakimś wyrokiem ja, bo prawdę powiedziawszy wszystko do tego zmierzało, bo wszystkie moje doniesienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa zostały odrzucone. Nawet nie, nie trudno powiedzieć o umorzeniu spraw, bo po prostu nie były podjęte sprawy. Natomiast ja byłam przez kilkanaście godzin przesłuchiwana w poszukiwaniu jakiegoś haka na mnie. Tak wygląda po prostu rzeczywistość. I myślę, że przede wszystkim trzeba przywrócić politykę, ale przy, przywrócić też kompetencje władzy. Do tego jest potrzebny jakiś rozsądny układ po wyborach. Platforma Obywatelska uzyskała obecnie władzę całkowitą. W Sejmie marszałek Sejmu praktycznie może robić co chce. Co chce. On, on po prostu projekty ustaw wkłada do szuflady i pomimo protestów, konferencji prasowych, pomimo e, składanych kolejnych wniosków, po prostu nic się nie dzieje. Władza, mając taki, taką przewagę, taką olbrzymią przewagę i takie poparcie mediów, może robić co chce. Ja chciałam tylko jeszcze o dwóch sprawach powiedzieć. Może pan Andrzej do, do, do reszty pana wypowiedzi się, się też odniesie. Uzupełniając to, co powiedział pan Andrzej Gwiazda w sprawie kopania piłki, jak, w jaki sposób przedstawiciele rządu Platformy Obywatelskiej i P S L w tej chwili wspomagają tak naprawdę priorytety wielkich graczy na arenie międzynarodowej. I jako przykład dałabym ministra Rostowskiego, który z całą pewnością odpowiada za, za ten bałagan, który w tej chwili mamy w finansach publicznych.
Za to, że część olbrzymiego i, i narastającego w straszliwym tempie zadłużenia jest po prostu niewidoczna, bo jest ukryta w takich agencjach jak ZUS, a przecież ZUS nie jest jedyną agencją. To było właśnie działanie ministra Rostowskiego, czyli przerzucanie kolejnych wydatków państwa do, do właśnie takich agencji, dzięki czemu mógł wskazać, że przecież zmniejsza nam się deficyt budżetowy i, i wszystko jest dobrze, znaczy finanse państwa są w porządku. Otóż
A co z tą wojną, przepraszam, to co grozi nam wojną?
zaraz się do tego odniosę. Właśnie o tym, właśnie o tym będę chciała mówić. Otóż na początku polskiego przewodnictwa w Unii Europejskiej przewodniczący Eurogrupy, czyli tej grupy które, państw Unii Europejskiej, które przyjęły wspólną walutę euro, które weszły do, do Unii Walutowej i Gospodarczej. Jest nim premier Luksemburga i minister finansów Jean-Claude Juncker. Zaproponował ministrowi Rostowskiemu jako przewodniczącemu Głównej Rady związanej z finansami Unii, czyli Rady ECOFIN, żeby przyjechał na posiedzenie właśnie Eurogrupy, ministrów finansów Eurogrupy. Minister Rostowski pomimo tego zaproszenia, to było formalne, zgodne z traktatami zaproszenie, powiedział, że nie, nie uda się na to zaproszenie, być może będziemy w innej formule rozmawiać. Tym samym zadziałał w interesie wielkich graczy Unii, czyli Niemiec i Rosji, i, przepraszam, Niemiec i Francji, których przywódcy Angela Merkel i Nicolas Sarkozy umówili się, że chcą pogłębić integrację, w tym polityczną w Eurogrupie, zacieśnić system decyzyjny i tak naprawdę na poziomie wielkich przywódców tych państw narzucać swoją wolę reszcie Unii Europejskiej, co całkowicie marginalizuje prezydencję. Prezydencji, tak jak wczoraj powiedział Jacques Delors, nie ma, ona jest ignorowana praktycznie. Polska prezydencja nie istnieje i to jest zasługa tego rządu, bo po raz pierwszy w historii Unii się tak zdarzyło. To wcale nie jest zgodne z traktatem. Natomiast wyprzedzając, jak sądzę, już uzgodnione postanowienia traktatowe w przyszłym traktacie, w grudniu ma być podpisany traktat akcesyjny z Chorwacją, a proszę pamiętać, że to jest następny traktat Unii Europejskiej po traktacie lizbońskim. Wszyscy ten traktat muszą ratyfikować, czyli w ten traktat wpisuje się wszystkie śmieci, które chcą nas narzucić. Przypomnijcie sobie Państwo, jak myśmy negocjowali traktat lizboński, to przecież była awantura o każdy przecinek, mimo że nieprawdziwa.
Przecież ja musiałam się spowiadać w tysiącu mediów, że nie zdradziłam gdzieś tam, że, że to nie była prawda, że to... Wy... Przecież państwo nic nie wiecie, co się, co się uzgodniło w traktacie akcesyjnym Chorwacji. W grudniu się go podpisuje już. On już jest gotowy. Mówił o tym, uzasadniając swoją rezygnację z Rady Bezpieczeństwa Narodowego pan premier Jarosław Kaczyński. Właśnie o tym, o tym, co Tusk się zgodził już naszym zdaniem, bo gdzieś tam sam wspomniał o tym. To się nie ukazało. Przecież to uzasadnienie rezygnacji Jarosława Kaczyńskiego, pamiętacie państwo, że tak było wypisywane, co on wypisywał, dlaczego rezygnuje. Prócz jednego akapitu. Tego, w którym uzasadniał powody związane z przypuszczalnymi ustępstwami traktatowymi w Unii Europejskiej. To nie zostało zapisane. Moje artykuły były nie ujrzały, właściwie nie przebiły się nigdzie w mediach na ten temat. Jest absolutna i powiedziałabym, że zadziwiająca, bo po wszystkich stronach sceny politycznej cisza wokół tego. I teraz trochę więcej wyjaśnienia. Pan minister Rostowski, nie, nie jadąc na zaproszenie Jean-Claude'a Junckera, to jest taki polityk, który po pierwsze to jest związkowiec w ogóle. On ma za sobą historię związkową, był działaczem związkowym. Ja go poznałam jeszcze w tamtych latach, kiedy, kiedy w osiemdziesiątym pierwszym roku na, na, na takich spotkaniach związkowych.